Pierwszego czerwca w Bielawie pomiędzy ulicami Wolności i trzeciego Maja został otwarty skwer imienia Eleni. Na skwerze stanęła ławeczka z rzeźbą artystki wykonaną przez Jerzego Bokrzyckiego. Dodatkowo na budynku stojącym częściowo na skwerze powstał kolorowy mural przedstawiający Eleni, wokalistkę rodem z Bielawy.
Ja jestem po prostu mile zaskoczona i bardzo, bardzo dziękuję panu burmistrzowi, wszystkim, którzy przyczynili się do tego, że powstała ta, ten skwer Eleni.
Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, jeszcze trochę odsłuchu, raz, dwa, jeden, jeden, dwa, trzy, jeden, dwa, jeszcze odsłuchu, trochę raz, dwa, trzy,
Ja kocham Bielawę, tutaj się urodziłam, tutaj się wychowałam, tutaj spędziłam swoje dzieciństwo, swoją młodość i często tutaj powracam.
raz, dwa, jeden, dwa, trzy, próba mikrofonu, raz, raz, jeden, dwa, jeszcze, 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 jeszcze raz, dwa, trzy, jeszcze odsłuch, raz, dwa, trzy, jeszcze, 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 jeszcze nie ma go, raz, dwa, trzy, jeden, dwa, trzy, jeden, dwa, trzy, raz, dwa, próba mikrofonu, raz, dwa, trzy, jeden, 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 dwa, raz, dwa, jeden, dwa, trzy, jeden, dwa, trzy,
I muszę powiedzieć, że naprawdę byłam mile zaskoczona i, i, i nawet troszeczkę tak nie zażenowana, ale można tak powiedzieć, że, że nie sądziłam, że, że coś takiego powstanie tutaj, ale, ale cieszę się, bardzo się cieszę. Bielawa, tylko Bielawa może upamiętnić, bo tutaj się urodziłam, więc tutaj muszę być.
jeden, dwa, trzy, raz, próba mikrofonu, raz, widzę, jeden, jeden, jeszcze, jeszcze trochę, okej, dobra, raz, dwa.
To by, to by trzeba było powiedzieć, bo za życia jest też festiwal piosenek Eleni, za co też bardzo dziękuję tutaj panu burmistrzowi i wszystkim, którzy przyczyniają się do tego. Jarek, który tutaj z Domu Kultury też bardzo, bardzo pilnuje tego, żeby to, to wszystko było fajnie dopięte, jeśli chodzi o festiwal piosenek Eleni. No, no co ja mogę powiedzieć? Ja naprawdę się cieszę, że jestem tutaj, tym bardziej, że widzę tutaj moich, moich sąsiadów z mojej ulicy, dawnej Dzierżyńskiego, teraz Sobieskiego. Co mogę powiedzieć? Bardzo się cieszę i, i muszę powiedzieć, że takie ogarnęły mnie takie wspomnienia mojego dzieciństwa i udało nam się pójść na spacer z panem burmistrzem tutaj do parku, który pamiętam jako młoda osoba, a w tej chwili ten park bardzo się zmienił i gratuluję, że coś takiego tutaj powstało w Bielawie. Naprawdę jestem pod wrażeniem i jeszcze raz gratuluję. No, ja, ja, ja ją poznaję na nowo, bo, bo oczywiście te moje stare miejsca znam, ale, ale tutaj się naprawdę dużo zmieniło na, na plus i, i cieszę się, bo ktokolwiek tu przyjedzie, to naprawdę ma co robić. Ja sama chcę przyjechać tutaj na parę dni, żeby pobyć tutaj w tej Bielawie.
La, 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 słońca blask. Razem zaśpiewajmy la, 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 la. Zakochani w słońcu, w sobie zakochani w taki czas.
Jako że uroczystość miała miejsce w Dniu Dziecka, nie mogło obyć się też bez akcentu dziecięcego. Przy skwerze stanął wspaniały muzyczny plac zabaw, oczywiście imieniem Eleni. Artystka, otwierając go, przekazała najmniejszym mieszkańcom Bielawy symboliczny klucz do miejsca zabaw. Zniecierpliwione dzieci szturmem wbiegły na plac wypróbować wszystkie huśtawki i elementy zabaw, a wśród nich i te muzyczne.
Podziwiam obłoki, nim padnie z nich grom, i szukam daremnie słów, które wziął wiatr i czego mi jeszcze brak. Troszeczkę ziemi, troszeczkę słońca, gdy dzień nie dzieli, a noc nas łączy. Troszeczkę ziemi, troszeczkę serca, tego pragniemy, by piękniej żyć. Troszeczkę ziemi, troszeczkę nieba, bo chmur i cieni nam już nie trzeba. Troszeczkę ziemi, troszeczkę słońca, trochę nadziei, więcej nic.